Pan wojewoda chyba sztucznie nie rozumie sedna problemu. Ten piasek zabrał ludziom środki do życia i gospodarstwo jest praktycznie zakończone na zawsze, jeśli jest zasypane piaskiem. Ja pana wojewodę słucham od początku, byłem na naradach sołtysów. Na moje pytanie, po co pan rzuca te betony, to pan wojewoda odpowiedział, że po to, żebyśmy widzieli, że coś robimy. I
Nie odpowiedziałem nigdy w ten sposób na pana pytanie.
ta sytuacja przypomina ten samo błędne koło. Na to, żeby ziemię wykupić, trzeba zgody starosty, wojewoda, wójta, nadleśnictwa, porozumienie. Tak samo w rozporządzeniu o przyznaniu pomocy do 300 tysięcy do rolników jest ta słowo oraz. I jeszcze co ciekawsze jest ta sama punktacja, która przy wycenie 49 tysięcy 48 preferuje człowieka, który stara się o 48. A ja już nie sięgam do punktacji, gdzie będzie 299 tysięcy. Po prostu tam już człowiek jest skazany na to, że nie dostanie. Pan wojewoda wierzy w dobrą wolę urzędników. W naszym systemie prawnym i przy tym stosowaniu, jak widzimy teraz, to powódź była w maju, do dzisiaj na moim sołectwie są przypadki, że jeszcze nie jest wyceniona, zaakceptowana pomoc do 20 tysięcy. Rysiek mówi, że do 100 tysięcy jeszcze komisja budowlana nie może dojść, bo nie zdąży w tym roku. A tu się rozmawia, czy my w tym roku zdąży pan wojewoda wypłacić po 100 tysięcy, czy nie, jak urzędnicy nie potrafią sprostać najprostszym wymaganiom.
No, wie pan, ja mogę powiedzieć tak, że nie znam przypadku, żeby była niezaakceptowana pomoc do 20 tysięcy i według informacji, które ja mam, to takich sytuacji nie powinno być, bo w przypadku pomocy do 20 tysięcy nie potrzeba było żadnej wyceny, nie potrzeba było żadnej komisji rzeczoznawcy i ta pomoc we wszystkich przypadkach według mojej wiedzy już została przyznana.
Nie, komisja jeszcze nie zdążyła ocenić.
Nie jest być może do końca rozliczona, ale to już jest kwestia zależna od tempa remontu. Więc takich przypadków, jestem przekonany, nie ma. Tą pomoc już zakończono przyznawać. Do 15 września był termin przyznawania. I takich przypadków, zapewniam pana, nie ma.
Panie wojewodo, ja jestem bliżej ludzi, Warszawa jest trochę dalej, nie chcę sypać nazwiskami w tej chwili, mogę panu przytoczyć.
Są wyjątkowe.
Rysiek, skoro jest, mieszkał naprzeciwko wyrwy i też nie było komisji.
To jest kwestia pomocy do 20 tysięcy. To jest kwestia pomocy do 20 tysięcy, do 100 tysięcy i tam rzeczywiście jest 19 przypadków, jak powiedziała pani kierownik, gdzie te wyceny trzeba będzie zweryfikować czy przeprowadzić od nowa, bo początkowo sami właściciele deklarowali kwotę odszkodowania niższą niż ta, która im się należy.
I takie rzeczy rozwiążemy, takie sytuacje. Natomiast nie ma, jeszcze raz podkreślam, ani jednego przypadku, gdzie nie byłaby przyznana bądź wypłacona pomoc do 20 tysięcy. Ani jednego. I mówię to z całą odpowiedzialnością.
Ja z całą odpowiedzialnością mogę panu powiedzieć, że jest na moim sołectwie. Tak samo i pan wojewoda mi wtedy powiedział, że
To bardzo proszę o konkretne imię, nazwisko, adres, to wyjaśnimy tę sprawę.
to porozmawiamy później.
Natomiast ja twierdzę, że takich przypadków nie ma. I proszę pana, no, staramy się robić to, co możliwe. Natomiast są bardzo konkretne, indywidualne przypadki, które wymagają niestandardowego podejścia, czasami niełatwego i w związku z tym to trochę czasu trwa. Natomiast ja chciałbym powiedzieć, że w gminie Słubice wypłacono już łącznie 3 636 000 tych pierwszych zasiłków. Wszyscy, którym się należało, dostali. Wypłacono na przyznaną kwotę świadczeń do 20 tysięcy. Przyznano 2 956 000. Wypłacono 2 207 000, a więc prawie pełną kwotę już wypłacono, ponad 80%. I na przyznaną pomoc w kwocie do 100 tysięcy wypłacono 4 miliony prawie 600 tysięcy. Więc ogromna większość ludzi dostała prawie wszystko, co im się należy.
Panie wojewodo, chwała za to i dziękuję, ale rzeczywiście ludzi było pytanie takie, co będzie wtedy, jeśli oni nie chcą sprzedać tych zasypanych piasków?
Natomiast no,
Jeśli chcą dalej być rolnikami, jak może w tym przypadku państwo pomóc?
to jest kwestia indywidualnej decyzji. Ja nie wiem, czy mamy jakiekolwiek rozwiązanie takiego przypadku, ale to jest indywidualna decyzja każdego.
A czy będzie wtedy rekultywacja?
Można... Znaczy nie będzie rekultywacji, nie będzie finansowania rekultywacji tam, gdzie koszty rekultywacji przekraczają wartość ziemi, bo to byłby absurd ekonomiczny.
No ale jeśli my się nie zgodzimy na to.
My musimy pamiętać, że to są pieniądze podatnika. W związku z tym ja proponuję tym, którzy chcą dalej prowadzić działalność rolniczą, a nie godzą się a ich grunty zostały zapiaszczone, proponuję jednak skorzystać z możliwości wykupienia tych gruntów po cenach, podkreślam jeszcze raz, po cenach rynkowych sprzed powodzi, po cenach rynkowych sprzed powodzi, a nie obecnych, i za te pieniądze kupić sobie po prostu ziemię w innym miejscu. Nie ma innego rozwiązania w tej chwili.
Tylko że w tej chwili...
Nikt, proszę Państwa, nikt, kto myśli sensownie, ekonomicznie, nie zaakceptowałby I nie zgodził się na rozliczenie nas, którzy dysponujemy pieniędzmi budżetu państwa, z takiego działania, którym my finansujemy koszty rekultywacji większe niż wartość tych gruntów, bo to jest niecelowe z ekonomicznego punktu widzenia.
A pan mi powie, jeśli my nie mamy możliwości gdziekolwiek indziej kupienia gruntów, co my mamy wtedy zrobić? I jeśli nawet gdybyśmy mieli taką możliwość, że jest możliwość kupienia, a cena będzie dużo wyższa niż wy proponujecie, co my mamy wtedy zrobić?
Na rynku, z tego co wiem, nieruchomości istnieje możliwość kupienia gruntów rolnych.
Na wolnym rynku. Ja mieszkam na Mazowieckim, proszę pana, i ja ciężko mam kupić tu w tej chwili gdziekolwiek. W tej chwili mnie nie stać na to.
Tym, którzy chcą się trwale przenieść na tereny niezalewowe, dla tych jest dofinansowanie na odbudowę czy budowę domu na terenach niezalewowych w ramach programu Mój Dom przygotowanego przez burmistrza gminy Gowin, gdzie są naprawdę duże pieniądze. Jeżeli pan wójt gminy Słubice chce się do tego programu przyłączyć, jest taka możliwość i wówczas można się przenieść na tereny niezalewowe, ba nawet uzyskać dofinansowanie na odbudowę w zupełnie innej gminie, w zupełnie innym miejscu w Polsce, tam gdzie są grunty rolne możliwe do kupienia. I w Polsce nie brakuje gruntów rolnych i chętnych do sprzedawania gruntów rolnych. No, nie rozwiążemy wszystkich państwa problemów bez państwa udziału, czy za państwa.
To ja jeszcze jedno.
Sprawa jest rzeczywiście trudna.
Już gospodarstwa nie będę odnawiał, bo już nie te lata. Ale z tych terenów zalewowych ten budynek chciałbym to opuścić i se kupić gdzieś na terenie niezalewowym. Czy jakąś pomoc do tego mogę?
To przyznane dofinansowanie w kwocie do 100 tysięcy złotych może pan albo przeznaczyć na remont obecnego budynku, albo przeznaczyć na kupno budynku, domu, mieszkania, nawet w mieście, w innym miejscu. Tu nie ma takiej konieczności, że musi pan ten budynek za te pieniądze koniecznie wyremontować.
Ale to jest taka kwestia, że jak my też opuściliśmy swoje siedlisko.
Ale jak
Budynek, który kosztował 700 tysięcy i my opuściliśmy, bo to jest w stanie nie mieszkać, tam była 6 tygodni woda do strychu. I w ogóle wszystko mokre. I teraz dostaliśmy 70 tysięcy, 30 tysięcy włożyliśmy swojego. I teraz z czego żyjemy? Ja z renty z mężem, a syn co dostał pana wójta pracę inwertencyjną.
Znaczy ja nie jestem w stanie tu Państwu publicznie odpowiadać na tematy dotyczące indywidualnej sytuacji każdej rodziny i nawet nie chciałbym i nie chciałbym, żeby moi współpracownicy odpowiadali, bo to są sprawy indywidualne.
No. No bo były takie pogłoski, że za te budynki, że się już wtedy nie wprowadzę nigdy, że mają być płatne, ale to jest...
Jeżeli ma Pani nakaz rozbiórki budynku, w którym dotąd Pani mieszkała i nie chce Pani go remontować, w związku z tym nie może go Pani nawet remontować, to przecież
Było 4 rzeczoznawców, dwóch było dwa spory, dwóch do rozbiórki, bo to jest 6 tygodni woda, to jest tak budynek nasączony, to jest murowany, no, 6 tygodni.
4,5 metra wody, przepraszam.
Była woda. No i jak go teraz było gdzie zremontować, jak tam jest, ściany są normalnie mokre wszystko. Po drugie, w środku jest suporeks. To jest wszystko tak nasoczone. No i my wygnani po prostu. I co my mamy z tego? 5 kilometrów dojeżdżać do ziemi, ziemi obrobiliśmy. Ale nikt nie powie, co na paliwo, ile to te przejazdy, ile wszystko. A mieli kółeczko, o, dom kółeczko. To tak jak wygnańcy. No i dostaliśmy nie 100 tysięcy, tylko 74 tysiące, bo tylko nam się zapłaciło za budynek mieszkalny. A obora, a stodoła, a dwie piwnice. Piwnice są niezaliczone, bo pod tym budynkiem inwentarskim. No i co teraz?
Ja nie wiem, czy byli Państwo ubezpieczeni, czy nie byli Państwo ubezpieczeni, na jakie kwoty, jakie Państwo macie możliwości ubiegania się o dofinansowania związane z prowadzoną działalnością rolniczą.
No mieli budynek ubezpieczony, to też nam walnęli.
Nie znam tej indywidualnej sytuacji Pani i proszę wybaczyć, że ja nie potrafię konkretnie odpowiedzieć.
Mieli ubezpieczony budynek, to też nam walnęli od licha.
Proszę po spotkaniu siąść z doradcą z Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, jeszcze raz przejrzeć, sprawdzić całą sytuację majątkową, własnościową gospodarstwa rolnego, które Państwo proponują. I jestem przekonany, że oprócz tych 70 kilku tysięcy, które Państwo dostali na budynek mieszkalny, przysługują Państwu dodatkowe odszkodowania związane z gospodarstwem rolnym, z odbudową jego potencjału i jakieś rozwiązanie, czy poprzez kredyt, czy poprzez uczestnictwo w tym programie do 300 tysięcy, czy poprzez możliwości ubiegania się o dofinansowanie na różnicowanie działalności rolnej, jakieś możliwości znalezienia dodatkowych środków finansowych Państwo znajdą.
No bo było takie coś, że już...
Tyle, że no, trzeba rzeczywiście popracować trochę nad rozpoznaniem bardzo szczegółowym indywidualnej sytuacji państwa rodziny, które powinien zrobić fachowiec i Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego takiego fachowca bezpłatnie do pomocy w przygotowaniu stosownych wniosków dla pani da.
Bezpłatnie, łącznie z wnioskami.
Proszę nie oczekiwać, że ja tutaj, nie znając tych wszystkich konkretów pani sytuacji, od razu pani na te wszystkie pytania odpowiem.
Tak, ale to się tylko wyceniało mieszkalnie, a reszta jest 2 razy tyle, co mieszkalnie. I za to nie mam nic. Tam jest niemożliwe stworzenia prowadzić. Bo to jest tak, odpowiedź taka, zagrożony, ale stabilny. Cóż mi tak jak sufity są pozaginane, wszystko zgnilizna jest, bo leżało zboże 6 tygodni na górze.
Nie wiem, może pan inspektor nadzoru chce tutaj jeszcze coś dodać od siebie.
Nie wiem, bo musiałem pani powiedzieć o konkretny adres, to byśmy sięgnęli do konkretny adres.
Pieśmowski Radosław, Nowy Wiączemin 19.
A działeczka 26 arów i budyneczek mieszkalny mały do remontu jeszcze do tego, bo leci, zapłaciliśmy 100 tysięcy, a dostaliśmy 74.
Przy czym wydaje mi się, że takie ogólne forum nie jest od tego, żeby rozpatrywać przypadek konkretnej rodziny czy konkretnego gospodarstwa. To powinni Państwo po spotkaniu.
Ja pisałam do pana, dostałam odpowiedź, że tylko w pierwszej kolejności mieszkalne.
Ale to interesuje, panie wójcie, to wszystko interesuje ludzi, bo tu dużo takich ludzi jest.
No, dostałam od pana odpowiedź. No.
Dużo. I nas to interesuje takie
Nie wiem, czy pan inspektor ma w swoich danych.
Piwnice pozaginane, no ja, a do wiosny to wiadomo, jak przyjdzie mróz, to on się
Nie tylko jednej osoby.
Znaczy, jeszcze raz proszę mnie zrozumieć.
rozleci.
Nie mamy tutaj dokumentów, które są w rękach Ośrodka Pomocy Społecznej w Gąbinie. Nie mamy dokumentów pełnych nadzoru budowlanego. Nie jesteśmy tak a vista bez zasięgnięcia wiedzy z dokumentów na każde pytanie szczegółowo odpowiedzieć o konkretną sytuację konkretnej rodziny. Bo informujemy o pewnych ogólnych mechanizmach.
Panie wojewodo, ale myśmy o tych sprawach mówili już na spotkaniu, które było w Jątrzewinie, no w Świniarach, w Straży tam, prawda? To było w czerwcu, czy bodajże na początku lipca, że jest koniecznie potrzebna druga komisja budowlana, która przejdzie jeszcze raz, sprawdzi tego typu historię, bo już tam ludzie monitowali, że te szacowania są po prostu zaniżone. I pan wójt powiedział, że nie będzie żadnej komisji powoływał drugiej i co wychodzi na to, że ludzie jednak mieli rację. Ale ja tak między innymi o tym chcę powiedzieć.